Dobra, następny. Dobra, następny. Dobra, następny blaszka. Dobra, następny drugi. Dobra, drugi cymbał.
Raz, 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 dwa, trzy, raz, raz. Raz, raz. Raz, dwa, trzy, raz, raz.
1, 1. My prosimy, aby te cztery mikrofony były na jednym poziomie, ok? Będzie czterech wokalistów, nas jest dwóch na razie.
Raz, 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 raz. Raz, raz. Raz, raz.
Tak wszystko z playbacku będzie.
Tururururu. Raz, dwa, o, idzie coś. Raz. <laughs> Raz. A, tak, dobrze, dziękuję. Raz, dwa, trzy, raz.
Raz,
Raz, raz, raz.
1, 1. Raz. 1, 1. My prosimy, aby te cztery mikrofony były na jednym.
Raz, o. Raz.
Ale przesuniemy perkusję tam, to trochę wsuniemy całą sytuację z pianem w głąb.
Tak. Dobrze.
Oni zawieszają, oni teraz montują te żarówki na tych sznurach. Nie, tu są. Znaczy jeden był przed chwilą gdzieś.
Niegramatyczne rozmowy nie są jedyną komplikacją. Jestem nie twoją częścią mowy, ty nie moją komunikacją. Niegramatyczne rozmowy nie są jedyną komplikacją. Nie starczy się, gdy facet, gdy czasownik.
Czyli tylko skrzypce skończyłaś, że jeszcze masz umiejętność grania na skrzypcach jednym słowem.
Dodatkowo potrafi, proszę Państwa, grać na skrzypcach.
No może być, że świeżo się dostałam
Na co się dostałeś?
na tą filmówkę.
Gdyby ktoś preferował.
Na filmówkę się... O, i że PST, tak, PWST.
Są to jej
P, W, S, F, T, V, I, T.
Dobra, nieważne.
ostatnie normalne wakacje.
Łódź, świeżo. Co są to jej ostatnie normalne wakacje, tak. Potem już będzie zbzikowana, zmanierowana.
A Ogólnopolski Festiwal Piosenki
Ogólnopolski Festiwal w Rybniku.
Ale tu, że
Artystycznej.
No to Studencki Festiwal Piosenki, gdzie
co? Ale co powie? A zajęła.
zajęła drugie miejsce na festiwalu, na Studenckim Festiwalu Piosenki w Krakowie w 2007 roku.
Wyżej. Nie usłyszałem tego drugi raz.
Ogólnopolski Festiwal w Rybniku Grand Prix zdobyłaś, tak?
Tak, to jest piosenki, tak, artystycznej.
Jest, wszystko się zgadza.
Powoli się gubię.
Nie szkodzi, przecież masz numerki.
No tak. 12 jak ogłoszona. Muszę cię tu znaleźć jeszcze.
O, widzisz, Paulina Mazur mam napisane na starej kartce. Paulina Mazur.
No a ja nie mam tutaj Pauliny Mazur.
Światło miasta, Paulina Mazur. Czyli można cię przedstawić Paulina czy tylko Światło Miasta?
Światło Miasta.
Co to jest to Światło Miasta?
To jest zespół, a ty jesteś tam
To jest zespół, który się...
A
Tak.
wokalistką, tak?
jeszcze raz, 12, tak?
Znaczy wokalistce tym warto.
Tak.
Czyli co?
A, Światło Miasta to było.
Czyli o zespole piszę, czy o wokalistce piszę?
O wokalistce.
Tak.
Nazwisk jeszcze nie
I w ogóle wszystko jest nasze. Muzyka, słowa.
Wszystko same, tak? Jesteście samowystarczalne.
Wszystko same.
Sami.
Wszystko sami.
Sami. Jako zespół.
<laughs> Chociaż
Siedzę pod wiśnią czereśnie i jem i śnię na jawie. Wzór przyjaciółki przyśnił się o znudzonej babie. Moją idiotką po prostu bądź, mą przyjaciółką. Nie gadaj w kółko, lecz przyjaciółki bądź. Przyjaciółką. Seks na plaży. Dorać mi, kochana, dorać. Tarara. Seks na plaży. Ja wiem, że nie udzielasz porad. Seks na plaży. Parzy, parzy, parzy.
O seks na plaży. A ja boję się na plaży sparzyć.
Siedzę pod wiśnią, opuszczam wzrok, jem te czereśnie. Z całego serca i całą sobą. Zwierzam się trawie na jawie. Mą asystentką po prostu bądź, mą przyjaciółką i nie zanudzaj, ty się odchudzaj, zmysły pobudzaj. Seks na plaży, dorać mi kochana, dorać.
Para,
Na, na, na. Seks na plaży. Ja wiem, że nie udzielasz porad. Seks na plaży, parzy, parzy, parzy. No, no, no. Seks na plaży, a ja boję się na plaży sparzyć.
do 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 to do to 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 to. Pa du da du du ge ge go pa re do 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 pa.
Seks na plaży, dorać mi kochana, dorać.
O.
No, no, no. Seks na plaży. Ja wiem, że nie udzielasz porad. Seks na plaży, parzy, parzy, parzy. No, no, no. Seks na plaży, a ja boję się na plaży sparzyć. Seks na plaży mi się marzy. Seks na plaży, a parzy, parzy, parzy. Seks na plaży mi się marzy. Ja wiem, że nie udzielasz porad. Seks na plaży mi się, seks na plaży, seks na plaży, seks na plaży mi się marzy.
Seks na plaży.
Kiczu, a czereśnie?
A te czereśnie? Dziękuję Państwu bardzo uprzejmie.
Anna Karamon i Ola Nowak pożegnały nas utworem Seks na plaży i czereśnie.
Pot się, mów się cię.